Przede wszystkim w naszym domu, jeśli jesteśmy rodzicami, powinien iść przykład z góry. Czyli rodzic jest tą osobą, która inspiruje, która pokazuje wzorce sportowe. Na pewno nie może być tak, że chcemy, aby nasze dziecko było sportowcem, żeby chodziło, żeby cieszyło się ze sportu, a jako rodzice żyjemy na bakier ze sportem. To rodzic już jako kibic, na przykład kiedy ogląda Mistrzostwa Świata w jakiejś dyscyplinie albo jest kibicem i siedzi przed telewizorem podczas Igrzysk Olimpijskich, to również tymi postawami już zachęca czy motywuje młodego człowieka do tego, żeby podjąć jakieś działania sportowe. Ta motywacja to również słuchanie dziecka, rozmawianie z nim, to nie tylko wskazywanie, co zrobił nie tak podczas treningu, ale rozmawianie, z czego dziecko jest zadowolone, jakie temu treningowi towarzyszyły emocje. I oczywiście w treningu sportowym pojawią się zarówno pozytywne, jak i negatywne emocje i warto, żeby dziecko rozumiało te emocje, żebyśmy o tym rozmawiali. No i przede wszystkim byli takim wspierającym rodzicem, który jest obok, a nie z przodu dziecka, który wspiera, który kibicuje i jest takim zdrowym kibicem nade wszystko. Przede wszystkim, żeby dobrze zmotywować, to musimy być pozytywnie nastawieni. Często podkreślam, że sport to pozytywna psychologia, czyli dopatrywanie się tych pozytywnych aspektów, to wspieranie, to taka konstruktywna motywacja, a więc chwalenie za konkretnie dobrze wykonany trening, ćwiczenie, ale też wstrzymanie się od krytyki. Jeśli ma być zwrócenie uwagi, że dziecko robi coś nie tak, to ma być to krytyka konstruktywna. I absolutnie zawsze bądźmy rodzicem wspierającym, pozytywnie nastawionym i każdy z nas lubi pochwały. A dziecko czy młody człowiek te pochwały, które są oczywiście zargumentowane, rzeczowe, jasne, powinien ich dostawać w ogromnej ilości. Przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, że sport i stres powinny w życiu być. I ten stres paradoksalnie też występuje w naszym życiu i absolutnie nie możemy się go pozbywać, wykluczać, bo sport jest nam potrzebny. Stres jest nam potrzebny. To stres nas motywuje, to stres powoduje, że chcemy wstać z łóżka, pójść na trening. Problem pojawia się wówczas, kiedy tego stresu jest za dużo. Kiedy stres dezorganizuje nam pracę, kiedy przekracza ten niebezpieczny próg. I teraz warto, aby rodzic, trener, opiekun czy nauczyciel obserwował dziecko, w jaki sposób u niego przejawia się ten stres. Jeśli to tylko będzie pobudzenie, przyspieszona akcja serca, no to jest naturalny stres. Ale jeśli zauważymy, że na przykład dziecko chowa się gdzieś po kątach, zaciska zęby, pojawiają się tiki nerwowe czy inne objawy fizjologiczne, no to wówczas należałoby z dzieckiem porozmawiać, zargumentować czy wysłuchać jego potrzeb i zapytać, co jest nie tak, co się zadziało, że pojawił się stres. No i oczywiście zapytać, co jest źródłem tego stresu i w jaki sposób można by było to zminimalizować. Takim świetnym przykładem, wiadomo, że stres zawsze będzie się pojawiał w dniu ważnym, jak zawody, mistrzostwa, kiedy jest rywalizacja, no to warto dzieciom już na samym początku stwarzać takie małe powody do rywalizacji czy współzawodnictwa, więc organizować zawody, zapraszać rodziców, żeby dziecko z tym stresem obyło się i żeby ten stres motywował, a nie dezorganizował pracę. Jak najbardziej z porady psychologa sportowego należy korzystać i to nie tylko wtedy, kiedy dzieje się coś źle, kiedy już widzimy, że dziecko sobie nie radzi. Warto taki trening mentalny już na samym początku, też pytania kiedy, na samym początku to kiedy. I oczywiście nie ma wyznacznika, kiedy jest idealny czas. Warto, żeby dziecko, tak jak wspomniane tutaj emocje, żeby te emocje rozumiało, żeby wiedziało, kiedy jest mu źle, kiedy czuje dyskomfort, kiedy jest smutne i dlaczego. I przede wszystkim, żeby o tych emocjach rozmawiać. My jako społeczeństwo powinniśmy nauczyć się rozumieć swoje emocje, a żeby je zrozumieć, trzeba umieć je wyartykułować i trzeba je przede wszystkim zaakceptować, bo one będą różne. Czasem będzie ich więcej, tych pozytywnych, tych akceptowalnych, a czasem zdarzą się sytuacje, że będą te niepożądane emocje i musimy je zrozumieć.